Kierowca B M W wjechał w trzy osoby na przejściu dla pieszych. dwudziestego siódmego czerwca około godziny osiemnastej dwadzieścia na Alejach Józefa Piłsudskiego w Nowym Sączu doszło do potrącenia trzech młodych mężczyzn. Ku przestrodze publikujemy film ze zdarzenia. Na miejscu zdarzenia pracowali sądeccy policjanci, w tym funkcjonariusze zespołu wypadkowego Wydziału Ruchu Drogowego. Z ich wstępnych ustaleń wynika, że kierujący samochodem osobowym marki B M W wykonał manewr omijania pojazdu marki Renault, który zatrzymał się przed oznakowanym przejściem dla pieszych, by umożliwić im przejście na drugą stronę. Kierowca B M W nie zatrzymał się i potrącił pieszych na przejściu. Dwóch siedemnastolatków i dziewiętnastolatek zostali przetransportowani do szpitala w Nowym Sączu. W wyniku wypadku jeden z siedemnastolatków doznał ogólnych potłuczeń i złamania nosa. Drugi doznał wstrząśnienia mózgu i złamania kostki bocznej lewej nogi, natomiast dziewiętnastolatek ogólnych potłuczeń i urazu głowy. Dwudziestodziewięcioletni kierujący B M W był trzeźwy. To obywatel Słowacji, został zatrzymany i zatrzymano również jego prawo jazdy. W toku prowadzonego dochodzenia mężczyzna usłyszał zarzut spowodowania wypadku komunikacyjnego, za co grozi mu do trzech lat pozbawienia wolności i zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Prokuratura rejonowa w Nowym Sączu zdecyduje o środkach zapobiegawczych wobec zatrzymanego.